Witajcie kochani, dnia kolejnego, czyli siódmego grudnia, już po Mikołajkach. Za nami już jedna noc tutaj we Włoszech. Jak widzicie, humor mam lepszy, bo się wyspałam, spałam aż do dziesiątej. Teraz jest gdzieś przed trzynastą. Renderuje się właśnie filmik dla Was, a my czekamy na transport i lecimy dzisiaj do Pawii. Także oczywiście zabieramy Was ze sobą. Mam nadzieję, że troszkę mniej będzie materiału, bo z wczorajszego dnia trzydzieści cztery minuty i po prostu musiałam ciąć, ciąć, po prostu, bo było tyle fantastycznych rzeczy. Także mam nadzieję, że dzisiaj troszkę <laughs> pójdzie mniej tego miejsca na karcie. Zobaczymy. No dobra, lecimy. Właśnie tam idziemy, to jest nasze miejsce docelowe. Certosa di Pavia. Słuchajcie, właśnie błądzimy, szukamy wejścia, bo strzałka była w prawo, tak też poszliśmy. No ale tam jakby <laughs> nic nie ma, dalej są mury, więc idziemy teraz w drugą stronę, bo Michał na mapie wyczytał, że są tam jakieś restauracje, sklepy, więc może, może tam jest wejście. Ja już w czapeczce, słuchajcie, bo dzisiaj jest zimniej. Znaczy zimniej, inaczej tą temperaturę się dzisiaj od, odczuwa. Wczoraj była straszna mgła. Dzisiaj w tej miejscowości, w której nocowaliśmy, tak samo. Było słońce, nie? Było słońce, jak wyjeżdżaliśmy.
W którymś miejscu było.
Tutaj, tutaj jest troszkę za chmurami, więc już czapka poszła w ruch. Michał mówi, że żałuje, że nie wziął rękawiczek, ale ręce do kieszeni i jakoś lecimy. Dzisiaj w ogóle nagrywam z mikrofonem, który dostałam w prezencie urodzinowym od Ani i Marka, także dziękuję. Jesteście sponsorami dzisiejszego odcinka, <laughs> dzisiejszego vlogmasa. No i lecimy dalej w poszukiwaniu wejścia do głównej atrakcji Pawii. Znaczy to jest nie do końca Pawia, obok Pawii. Dotarliśmy, ale trochę kroków na pewno nastrzelaliśmy. Czy można tu nagrywać? Chyba można. Zaraz się dowiemy wszystkiego.
Koniec końców dotarliśmy. Certosa di Pavia, osiem kilometrów na północ od Pawii, dokładnie. Jest to, słuchajcie, zespół klasztorny zbudowany w końcówce czternastego wieku. Tak dokładnie powstał w tysiąc trzysta sześćdziesiątym dziewiątym?
W dziewięćdziesiątym szóstym.
dziewiątym szóstym, tak przekręciłam troszkę. I słuchajcie, jest to jedna z naj-, jeden z najważniejszych zabytków dla Włochów pod kątem budowli późnogotyckich. I jeśli chodzi o ten klasztor, został on zbudowany na skraju parku i terenów rodziny Viscontich, tak, Michaś?
Tak, Viscontich, no.
I coś mi mówisz, że jeszcze coś mi mówisz, jakąś ciekawostkę, że w połowie drogi, tak?
A bo ten, co budował, się urodził w Pawii, rządził w Mediolanie i se w połowie drogi to postawił.
Okej. No i zobaczcie, no to robi wrażenie, to jest tylko chyba przód, chyba fasada. No ale to jest kompleks, który jest otoczony murami, to jest ogromny teren. Ciekawe, czy da radę wejść do środka. Mam nadzieję, że tak, że pokażę wam coś więcej.
Ludzie wchodzą do siebie.
Ludzie wchodzą? No to dobra, to zobaczymy. Witam kotełka. Halo, kotełek. Gatto. Gatto po włosku. Dzień dobry. O, tu już są ciemności. A, czyli coś tu trzeba chyba.
To są te.
Tu można coś podejrzeć. Ale pachnie tym. Mm, ziołami, lekarstwami. O, zobaczcie, tam...
Zapomnieliśmy, taka wielka cytryna.
No właśnie, właśnie, patrzę na to czat. Zobaczcie palmy. Lowcią palmy. Ale kot za mną chodzi. Nie mam nic dla ciebie, ziomeczku. Hmm? Gatto. Nic tam nie ma? Nie ma już. Idziemy do środka. Magnesik może bym zobaczyła jakiś? No cześć, słodziaku. I tak, kochani, bilet nas kosztował, Michał, trzy osiemdziesiąt?
A mówisz o pociągu?
Tak, o pociągu?
Tak.
trzy osiemdziesiąt z Mediolanu. Dokładnie my startowaliśmy z Republika, ale można też z Porta Wenecja między innymi startować. Cena jest taka sama. E, tutaj jeszcze jakby za nic nie płaciliśmy. Jest jakieś muzeum, ale chyba wejście do kościoła jest za free, więc zobaczymy. E, I co jeszcze chciałam powiedzieć? Nie pamiętam. Jak mi się przypomni, to nagram dalej. Zobaczcie po prostu na te wszystkie detale, na te figurki. To jest tak samo jak na katedrze Duomo. No po prostu mega, mega po prostu gdzieś tam majstersztyk. Po prostu te kościoły to jest czad. Zaraz wam pokażę z bliska jakiś.
Na mnie szczegół, takie szczegóły robią mega wrażenie. Jak to precyzyjnie, jak oni w ogóle kiedyś to, to robili, nie?
No.
Tak samo, czy te drzwi gnieźnieńskie w Polsce. Ja nie wiem, że w Polsce nie ma takich rzeczy, bo są. I na mnie naprawdę to robiło. To jest jakieś przejście tajne. Idziemy zobaczyć. A, to daleko nie zajdziemy.
No bo to jest wycieczka, tam ludzie się chodzą. Ja nie zasłużyłem na mikrofon, więc będzie mnie gorzej słychać. Tu jest droga dojazdowa i z drzewami dookoła. To wygląda, jakby to było główne wejście. I tu jest... Tylko to wejście nie wygląda jak główne wejście. No ale no co zrobisz? To może po prostu był główny dojazd dla wieśniaków. Dlatego tutaj są drzewa. A tu jest inny wieśniak.
Siema.
No. A tu jest cała reszta włoskich wieśniaków. Przyszliśmy stąd i Monia mówiła, że tędy się nie przychodzi, że jest druga droga. Więc idziemy teraz drugą drogą. Idziemy tamtędy. Za człowiekiem z taczką.
Dokładnie, bo ta jest dla pieszych, a tamta jest po prostu dla osób zmotoryzowanych, tak?
No tak, dlatego pewnie szliśmy środką drogi, no.
Wywnioskowałam.
Ale zobaczy... Środką, środkiem drogi. Ale zobaczymy, jak daleko będzie trzeba tu iść.
Dokładnie.
Czy to będzie dalej, czy bliżej.
Szkoda tylko, że jakby, słuchajcie, nie było można obejść tego e, klasztoru, bo o, Michał może wam pokaże tam dalej. No są wieże, nie wieże i w ogóle, no szkoda, że może jak się zwiedza muzeum, no to przy okazji tam można wejść, nie wiem jak to było.
No wiesz, ale jak jesteś w środku, to i tak nie widzisz tego z zewnątrz. Tu faktycznie by się dron przydał i z tego placu tam z koło tych drzew wystartować, no.
No pan tu sobie jakąś knajpę robi, restaurację, zobacz.
No, bo to był jakiś grabar. Grabarz. Grakar, dobra, już czytać nie umiem. Czy kawałek pociągu.
Tak.
Wagonów raczej.
Tramwaj. No dobrze, panie będzie miał pan ładnie. Powrót z klasztoru będzie pod znakiem Michała komentarzy. Idziemy wzdłuż płotu. W tą stronę wygląda, że szybciej się skończył płot, więc chyba faktycznie tędy jest bliżej.
Czyli żona ma zawsze rację.
Ta, no niestety. Ale nie powiem, żeby się nie nagrało i żeby nie było dowodów, więc nie powiem tego. Trudno się mówi. Ale płot jest za wysoki, nie podsadzę cię, żebyś nagrała z góry.
No właśnie tak też myślałam, wiesz?
A na to drzewa też nie.
Rozkminiałam.
Na drzewa też nie wejdziesz.
No szkoda. Ale też jest to metalowe, może gdzieś bez barierki.
Może. No tu są znowu jest jakieś wybrzuszenie na środku płotu, czy tam muru. I pewnie będzie tak samo jak z tamtej strony, nie? Zamurowane od góry do dołu.
No to nie, nie wybrzuszenie, tylko po prostu coś przypominającego, jakby to miało być yy, wejście boczne takie, nie?
Brama północna. Brama północna. To wygląda, że tędy będzie bliżej na piechotę, no. Czyli jak wyjdziecie z dworca, to idźcie za znakami, bo nie są krzywe.
<laughs> Nikt ich nie przestawił.
Czyli w, z dworca w prawo i w prawo i później wzdłuż płotu.
A my teraz idziemy na jakąś kanapeczkę.
Tak, coś trzeba zjeść.
Coś takiego chcemy małego wszamać, ponieważ potem idziemy do Antonia. Plan jest, żeby pójść do Antonia. Możesz odwrócić na nas, jakbyś chciał.
Ja nie pamiętam, jak się robi.
Tu do góry.
To masz se klika już. I wiedziałem, że tak się skończy, już mi zabrała kamerę, już trudno.
No i trzymaj. <laughs> Nic nie zabrało.
Już ten...
No ale ty musisz patrzeć, co ty nagrywasz.
Złodziejstwo. A ja nie patrzę. Ja patrzę, gdzie idę, a nie gdzie nagrywam.
No właśnie, to jest ta trudność. E, tak, i będziemy szli do Antonia.
O, patrz.
E, ta pizzeria nazywa się La Montan... Nie, nie powiem wam. Napiszę wam.
Wiesz, Monia, że łatwiej byłoby wcisnąć ten mikrofon, nie? I byś się nagrywała lepiej.
No ale teraz nie ma żadnych hałasów, e, które mogłyby nam robić szumy, więc mam nadzieję, że nie będzie problemu.
To będzie porównanie.
To najgorzej jest, jak jest faktycznie dużo ludzi gdzieś tam w restauracji czy, czy na tym placu, a tak jak tutaj jesteśmy sami we dwójkę, to nie będzie problemu.
Twoja głowa na nagraniu jak bojka, takie...
<laughs> No trudno. Dobra, potem powiem coś więcej o Antoniu.
Jak będziemy u niego?
Dokładnie.
Wywiad przeprowadzasz z nim?
Nie, bo nie umie po angielsku rozmawiać. Chyba że się nauczył, ale wątpię. A mój włoski też nie jest taki, żeby płynnie porozmawiać. No.
Idziemy dalej.
Taki.
Co ty mi tu klikasz?
To było zamknięte.
Doszliśmy do końca ogrodzenia, zaraz skręcamy na dworzec. Tak wygląda kompleks z drugiej strony. Wiadomo, z daleka to z daleka.
Jesteśmy na deptaku w Pawii. Ludzi, zobaczcie, też jest full. Postaramy się wam pokazać, co się tylko da.
Słuchajcie, to jest właśnie katedra w Pawii. E, czytałam, że e, ta góra, jakby to powiedzieć, jak to się nazywa?
Kopuła, szczyt, czy co?
Tak, że kopuła jest jedną z największych e, we Włoszech chyba, jak coś wyczytałam. I jak to się nazywa? A mówiłam, i to jest, słuchajcie, na Piazza Duomo. Wchodzimy do środka?
dziewięćdziesiąt siedem metrów wysokości.
dziewięćdziesiąt siedem metrów wysokości.
Jest czwartą pod względem wielkości.
No, czyli dobrze, pamiętam czwarta.
Po Bazylice Świętego Piotra w Watykanie, Panteonie i katedrze we Florencji.
I ona chyba została zbudowana z dwóch kościołów, z tego co kojarzę.
Nie, tu jest jeszcze napisane, że rozpoczęcie budowy tysiąc osiemset, tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem.
Okej.
pięćset lat budowali, to szybko.
I co, Michasiu, idziemy dalej gdzieś, tak? Obchodzimy tą katedrę, wchodzimy do środka? O Boże, ta czapka, jak ja wyglądam. Michał nic...
Tam jest wejście, możemy sprawdzić, no.
Michał nigdy nic nie mówi, ja wyglądam jak wiesie.
A wszystkiego na koniec widziałeś?
Ja Piłsudski jest wszędzie, słuchajcie. Piłsudski jest wszędzie. Zaraz wam pokażę Piłsudskiego. Piłsudski na koniu. Klasyka. Idziemy do środka. Takie fajne kamieniczki. Wszędzie już wszystko ozdobione, słuchajcie. Świątecznie. No w końcu to vlogmas. Przepiękne gwiazdeczki. O, i tutaj wszędzie świątecznie.
I słuchajcie, kolejna z atrakcji w Pawii, czyli Ponte Ticino. Jak się domyślacie, nad rzeką Ticino. Zobaczcie. Tam jest kolejny most. Ale ten jest taki bardziej łukowaty, zabudowany i on bardzo przypomina ten most we Florencji, prawda?
No tylko tu nie ma tych galerii na boku, nie?
Tak, dokładnie. Ale w sensie podobny klimacik, także za chwilkę wchodzimy na górę. Uniwersytet w Pawii. A ciemno jest już, kurczę. Możecie wszystkiego nie widzieć, ale to, co się uda, to wam pokażę. I co to są te trzy wieże?
Nie wiem. Po prostu trzy wieże.
<laughs> Trzy wieże. <laughs>
Dotarliśmy do zamku Viscontich w Pawii. Już jest ciemno, plus jest taki, że trochę jest oświetlony. Tak wygląda. To jest jakaś dróżka w jedną stronę. A może nawet nie ma tam dróżki. Patrz, na kamerze lepiej widać. Tu jest ścieżka. Pójdziemy kawałek, tam zobaczymy, nie? Główne wejście.
Włączyłam latarkę, żeby zobaczyć, czy z włączoną latarką.
Wejście? Nie wiem, czy główne, boczne?
No tego też nie wiem.
W środku jest muzeum. Tam widzieliśmy po drodze też było jakieś jedno wejście. Jeszcze, no.
Chcę zobaczyć?
Ale co, chcesz chodzić po muzeum? Czy po prostu zobaczyć, jak to wygląda?
No to wygląda
To idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Może zobaczymy ceny, czy cokolwiek.
Boję się.
Co? Efekt mgły? O, ale prześwietliło mi. Już zasłaniam.
Idziemy na Cebulaka. Tylko przez płot. Otwarte do osiemnastej. Jest w pół do, więc już pewnie nie wpuszczają. No, bo już do osiemnastej otwarte. Jeszcze wam pokażę przed tym, jak to wygląda. Przez kraty. No całkiem spoko to wygląda w środku. Tylko żebym nie zgubił telefonu teraz jeszcze. O. Kawałek tam, dalej już nie zobaczymy. No trudno. To dziękuję Państwu bardzo.
Dobra, kochani, wysiedliśmy na stacji Dergano. Idziemy do naszej pizzerii La Montagneta, do Antonia. A w ogóle skąd w ogóle pomysł na tą pizzerię, skąd ona w ogóle jest naszą ulubioną? Znaczy moją ulubioną, nie wiem, czy Michał też się pod tym podpisuje, ale no kilka lat temu jak tu byliśmy, jeszcze za studentów, może już nie, to mieszkaliśmy w takim hostelu Brillo. No i to był hostel, nie oszukujmy się, to nie były żadne luksusy. I któregoś razu szukaliśmy jakiegoś marketu, żeby kupić sobie chipsy, alkohol i zrobić wieczorną imprezę. No i właśnie taki, ja nie wiem, on nie jest chyba Włochem, on jest chyba Turkiem jakimś. W każdym bądź razie nas zaczepiał po włosku ten facet. No i tak, on siedział na schodach przy...
A on siedział na schodach właściwie.
Chodź tu bliżej do mnie. Na, sch- na schodach przy wyjściu, ja bym to skręciła.
Pilnuję, żebyś nie wpadła na słupki. Dobrze.
No i nas zaczepiał, ciao, ciao i w ogóle i tak dalej. Idziemy?
Tak.
No i tak nas zachęcił, weszliśmy do niego do knajpy. Każdy wziął sobie jakąś pizzę. No i moja bratowa Ola, Ola, pozdrawiam, dzięki tobie to odkrycie, wzięła pizzę z łososiem. Ja mówię, Boże, pizza z łososiem, co ty wymyślasz w ogóle, z jakieś dziwactwa. Z białym takim sosem. Tutaj to jest chyba Montagneta, a to jest w jakimś innym miejscu jest w ogóle, bo to było na rogu, nie?
No ale mówię ci, że to nie jest ta.
Jak to nie jest ta? Poczekajcie chwilę. Czekaj, dokończę historię. E, no i od tamtej pory, wiecie, każdy się wymienił kawałkami i ja spróbowałam. I mówię, Boże, to jest marzenie. I to jest pizza na białym takim sosie. Co, Michasiu?
To nie to. Mówię ci, że to jest grota. Tam trzeba iść i skręcić w lewo.
E, dobra, zaraz zobaczymy. A nie widziałeś go tu?
Nie, nikogo nie widziałem. Ale tu nawet nie ma jak usiąść.
E,
Takie, co się bierze na wynos.
Okej, no to może nazwy zmienili na Google'ach, nie wiem, już nie ogarniam. No i powiem wam, że za każdym razem jak tu przyjeżdżamy, przyprowadzamy kogokolwiek z naszych znajomych, rodziny, no to właśnie lecimy do tej pizzerii i któregoś razu wybraliśmy się w tamto miejsce do tej pizzerii. Pędziliśmy chyba prosto z Werony, jakoś tak późno już było, z przesiadkami, zmęczeni. Podeszliśmy pod ten lokal, a tam w ogóle pusto, tylko kartka wieszona. Wiecie, przetłumaczyliśmy szybko, że się przenieśli. Patrzymy, chyba dwie przecznice dalej. No i lecimy i ja mówię, ja nie czytam menu, ja już wiem, jaką ja chcę pizzę i oni mówią, że nie ma łososia. Ja mówię, no bez jaj. Ja mówię, to ja tu z Polski przyjechałam na tą pizzę z łososiem, a tej pizzy nie ma. Mówię, no nie wierzę. Chyba tak, chyba tutaj. Zaraz, czekaj, przejdziemy sobie. Gdzie ja w ogóle mam ten mikrofon? Tutaj. Sorry, to chyba wam tu szeleszczę, ale... E... Ale tak, no i mówi, weź sobie z tuńczykiem. No też, żeby bardzo podobny sos jest. Też, jest, też była dobra, nie powiem, że nie, ale wiecie, to nie było to, jak człowiek jedzie po coś specjalnie wymarzonego, <laughs> pysznego, no to chce to zjeść. No i Michała siostra zagadała z nim po włosku. Małgosia, pozdrawiam. E... No i wytłumaczyła, że ja tutaj przyjeżdżam za każdym razem do tej pizzerii, na tą pizzę ulubioną i tak dalej. I on był taki wtedy zasmucony, nie Michaś?
Mhm.
<laughs> Przyniósł mi jakieś rogale, słuchajcie, arbuza. Mówi, ty przyjedź jutro, zamów cokolwiek, będzie dla ciebie ta pizza. No, no i tak, słuchajcie, tak to wyglądało. Raz przywieźliśmy kubek z Polski, z tym też była związana fajna historia, ponieważ szliśmy, no wiedzieliśmy, że tego dnia jedziemy do tej pizzerii. Wzięliśmy ten kubek i chcieliśmy wejść na dach Duomo, katedry Duomo. I słuchajcie, karabinieri nas nie wpuścili. A nie było opcji, żeby zostawić gdziekolwiek ten kubek. Nikt nie chciał go jakby przechować. I Michał za jakimś śmietnikiem, <laughs> słuchajcie, w siatce schował ten kubek. Ja mówię, zaraz karabinieri nas... O, La Grota, widzisz. Zaraz karabinieri nas <laughs> skończył, że Michał jakąś bombę podkłada czy coś. Także trafiliśmy, słuchajcie. Nagram wam jeszcze wejście.
O, tam na zewnątrz ma napisane.
Tu jest.
Montaneta, no.
Widzicie?
Bierzemy swoją pizzę, bierzemy jakieś te, coś tam jeszcze, antipasti.
Salmone. Salmone, to jest moja pizzunia. I menu. O, proszę, La Grotta, jakbyście szukali. Zresztą wam podlinkuję, jak nie zapomnę. To co, Michał, za udany dzień? Browar jak? A La Spina? La Spina?
No coś jest pija.
A, to widzicie, to się czegoś dzisiaj nauczyliście też, bo ja, ja dzisiaj już nie myślę. I jest pizza z łososiem.
Jest porcja z łososiem, no bardzo dobrze.
Co tam masz ciekawego?
Małe pizzunie na z łososiem.
Ty masz pizzunię, ja jestem na diecie. Haha.
Bo pan zrozumiał, że pizza jest dla mnie, a dla Michała są tylko przystawki i Michał dostanie <laughs> carpaccio. Ja spokojnie, Michał, podzielę się z tobą.
Ja myślałem, że nie ogarniałem, że ktoś zamawia przystawkę i główne danie, no to to jest najpierw przyjeżdża przystawka, później główne danie, a oni tak troszkę dziwnie. I co? Niedobra.
Dobra.
No to mów coś. Mów coś.
Blokuję się. Michaś dostał czekadełko. Czyli takie pizzowe z ciasta drożdżowego, takie, nie wiem, jakby to nazwać.
Dla mnie to jest spód od pizzy.
No. Oliwą może sobie polać.
Ja pamiętam, jak ktoś ostatnio polewał.
Ja jak polewałam, jak się za, zalałam i talerz, zalałam i obrus i po prostu tragedia była, to było w Weronie.
Ktoś talerze.
Pamiętam to jak dziś.
Stół. Obrus taki biedny stół.
No. I okazało się, że ten talerzyk to on był tylko na chwilę i potem pani mi go zabrała i było taki wstyd. Typowa Moniśka. Dobra, jem. Michaś dostał małą przystawkę. <laughs> Carpaccio.
Najciekawsze jest to, że po głównym daniu przyszło. Nie wiem dlaczego.
<laughs>
To mieli problem, żeby to pokroić, czy co?
Pierwsze wrażenia. Mamy porównanie tylko do tego. My jedliśmy tylko w elbląskiej knajpie. I co?
No tego nie ma.
Czego nie ma?
Tego.
Balsamico. No to chyba nie to, Michasiu.
Hmm?
To chyba nie to.
Dlatego polałem na kawałek tylko. To jest dziwne. No tak prawie.
Tak? Dobrze. <laughs> Proved.
Cześć.
Cześć.
Dzisiaj otwieramy kalendarz adwentowy. Numer siedem.
Siedem.
Tak. Pani się otwiera.
To zaspałem wszyscy.
Taśmą się No, Panek zaspał. No dobrze. Panek próbuje się rozprawić z taśmą. O, coś czerwonego.
No pudełko, pudełko czerwone pewnie.
Coś bardzo czerwonego.
A co tam w tym pudełku?
Ale ładne to pudełeczko.
Mm-hmm.
Mhm.
Ja, co, co myślicie?
Otwieraj, bo ciekawa jestem. Nie wiem, a coś tam grzechocze?
Ja pierścionki.
<laughs> A grzechocze coś.
Ja myślę, że jakiś, ja myślę, że jakiś kolczyk.
Albo
<gasps> Wow, jaki fajny!
Ale fajnie, to ogrzała czy co to?
Nie, żel do kąpieli, zobacz!
A, żel do kąpieli.
Taki Mikołajek, zobaczcie, ale ta, patrzcie, taki brokatowy taki, widzicie?
Ja pamiętam z dzieciństwa. No, ja pamiętam takie z dzieciństwa.
Super! Ło, to może wy się będziecie kąpać w tym żelu, co?
No Panek, ale dalej jest dzieciństwo.
Tak?
No tak.
<laughs> No dobra, to co, jutro będziemy otwierać ósmego grudnia.
Tak, ja jutro otwieram.
Już, no już Franek, tak? Wypatrzyłeś, gdzie ósemka? Dobra, to do jutra.
Pa! Pa!
Pa!